Hejka! Mam wrażenie, że strasznie dawno mnie tu nie było, bo taka prawda, strasznie dawno mnie tu nie było. Więc hej, ja jestem Kasia i witam Was w mojej krainie książki. Przepraszam Was za tak długą nieaktywność, aczkolwiek nie miałam motywacji, nie miałam czasu, ale w sumie to bardziej chęci, żeby nagrywać, a teraz bardzo bym chciała do tego powrócić. Nie chcę znowu robić takiego mega stricte osadzonego w książkowym świecie kontentu, ani tak długich filmów, bo ja sama tak długich filmów nie lubię oglądać. Znaczy to też zależy, no ale rozumiecie. Belunia, cichutko! Więc po prostu chciałabym, żeby ten content był troszeczkę luźniejszy. Teraz zobaczę na Empik Go, czy w tych darmowych, w sensie z Empik Premium, są może do przeczytania, przesłuchania w zasadzie książki Spotkajmy się o północy albo jakieś właśnie któreś, jakieś teraz czytam. Więc zobaczymy i posłucham audiobooka i porobię pewnie bransoletki. Zobaczymy.
Okej, ogarnęłam się już do dziadków, bo jadę do dziadków na Wielkanoc i pokażę Wam książkę, którą ze sobą zabieram, czyli Bliźniaczy Płomień. Jestem generalnie już na stronie 185. Ja wcześniej ją czytałam w e-booku, ale teraz mam tą książkę fizycznie, no więc sobie czytam fizycznie. I no tutaj mamy Aleksa i Daikiego. Daiki, czy Alex? Nie, Daiki ma jakby rodzinną restaurację, tylko jakby bardziej jego ojciec ma rodzinną restaurację, w której pracuje właśnie Daiki i pewnego dnia przychodzi do niej Alex, do tej restauracji i zostaje tam zatrudniony. I tam jakby, w sensie jakby do tego coś prowadzi, ale też nie chcę wam spoilerować. W sensie coś prowadzi do tego, żeby Alex zaczął pracować w tej restauracji, no ale to już sami się dowiecie, jak przeczytacie. Na razie bardzo mi się podoba, bardzo fajnie jest napisana, takim przystępnym językiem. No i bohaterowie rzeczywiście są fajnie wykreowani. Mamy tutaj reprezentację jakichś chorób psychicznych lub też jakichś, tak wiecie, problemów psychicznych. I no jest tutaj bardzo fajnie to poruszone, więc zdecydowanie warta uwagi książka. Ale tak jak mówię, jeszcze jej nie skończyłam, także zobaczymy, co tutaj będzie. I tak, to tyle Wam chyba chciałam powiedzieć o tej książce. Czy zabieram coś jeszcze? Nie. Też u dziadków mam trochę książek, których na przykład nie przeczytałam jeszcze, ale takich, na których nie zwracałam większej uwagi. Więc najwyżej stamtąd coś sobie przeczytam, jak to skończę, no ale nie wiem, czy będę miała czas, bo będę z siostrą, będę jeździć na deskorolce, także zobaczymy, będzie dużo roboty, no i jeszcze Wielkanoc, więc zobaczymy. Ale mam nadzieję, że przynajmniej to mi się uda skończyć.
Okej, może opowiem Wam troszkę więcej o książce Bliźniaczy Płomień. Jest to książka bardzo jakby specyficzna, w sensie ja za bardzo nie lubię książek, gdzie mogę czytać jakby o Polsce, a tutaj przejawia się ten motyw polskości, gdyż jeden z głównych bohaterów jest właśnie Polakiem. Ja troszeczkę mi to nie pasuje, no bo jednak wolę czytać coś, o czym nie wiem. Więc generalnie troszeczkę mi to przeszkadza, ale wiem, że niektórzy lubią takie wątki. No więc jest tutaj taki wątek. Bardzo spodobał mi się takie subtelne wprowadzenie, może fantastyki to za duże słowo, ale elementów fantastycznych. Bardzo mi się to spodobało. No tak jak już wspominałam, neuroróżnorodność tutaj bardzo fajnie poruszona. I no naprawdę bardzo podoba mi się ta książka, jak na razie. Ja już jestem na stronie, już Wam mówię, której, 263 i polubiłam bardzo postać Daikiego i Alexa. Także jest to naprawdę taka comfort book. Myślę, że jeśli ktoś szuka komfortowej książki na wiosnę lub na jesień, bo myślę, że to są pory, w których warto je czytać, tą książkę znaczy się, to właśnie wiosna, jesień będą dobrymi porami roku, żeby móc po tą pozycję sięgnąć. No a coś mi się wydaje, że mogę ją skończyć nawet dzisiaj, a jak nie dzisiaj, to jutro. Okej, jest dzień po lanym poniedziałku. Musiałam się <laughs> chwilę zastanowić. I tak, chciałam Wam powiedzieć, co udało mi się przeczytać w te święta i zakończyć już tego vloga. Więc tak, skończyłam Bliźniaczy Płomień i szczerze nie mam nic nowego do powiedzenia na temat tej książki. Fajna, lekka, przyjemna, bardzo spoko książka. W sensie taki comfort book może być dla niektórych, jeśli właśnie lubią taki restauracyjny, że tak powiem, klimat, gdzie właśnie w książce mamy motyw, jakby wątek restauracji, prowadzenia restauracji, właśnie tutaj mamy również reprezentację osób LGBT oraz neuroróżnorodnych. No więc w sumie wszystko, co mówiłam, chyba nie będę się powtarzać i to tyle. Zaczęłam książkę Człowiek w poszukiwaniu sensu i zaraz ją Wam pokażę. Oczywiście wydanie dla młodzieży, bo ono i tak jest takie bardzo przejmujące, więc nie wyobrażam sobie, jakbym miała czytać te jakby dla dorosłych, więc cieszę się, że powstało i jakby dla dorosłych, i dla młodzieży. I zaraz Wam je pokażę. Tutaj nie jestem daleko, bo na stronie 58, ale mamy tutaj właśnie Człowiek w poszukiwaniu sensu. Jest to książka opowiadająca o Holokauście, o obozie Auschwitz, jak na razie. No i tutaj właśnie czytamy o przeżyciach autora w tym obozie koncentracyjnym. I Jest to bardzo przejmujące. Te opisy, bo też autor nie chce się rozwodzić nad tymi jakimiś tam karami, że tak powiem, nad tym, co tam się działo, ale no, mimo wszystko opisuje to bardzo przejmująco, nawet taką codzienność, pomijając już nawet te kary typu bicie, już pomijając nawet te bicie na przykład, to jest to po prostu bardzo przejmujące. Nawet ta ich codzienność, to, że musieli spać na deskach takich, jak są, no, na drewnie po prostu czystym musieli spać. Nie mogli mieć nic ze sobą. Jak im się buty zepsuły, no to wasz problem, chodzicie boso. Mieli strasznie spuchnięte stopy, mieli, no, nie mogli być, nie mogli po sobie pokazać jakiegoś w ogóle odcienia słabości, bo wtedy byliby wysłani na lewo, czyli do komór gazowych. No, straszne i tutaj, jeśli ktoś się interesuje historią, tym tematem Holokaustu, to zdecydowanie warto przeczytać tą książkę, ale też myślę, że trzeba być na nią gotowym i nie zmuszać się do czytania jej, jeśli po kilku stronach poczujemy, że to jednak nie dla nas. Nie zniechęcać się początkiem, bo tutaj na przykład w tym wydaniu, które ja mam na początku, jest przedmowa, dwie przedmowy są, ale kiedy już dojdziecie do właśnie początku tej książki, czyli Moje życie w obozie koncentracyjnym, nie, moje przeżycia, Człowiek w poszukiwaniu sensu, moje przeżycia w obozie koncentracyjnym, to już zdecydowanie będzie warto to dokończyć. Tak myślę. <laughs> Jestem na 50. stronie, ale wciągnęłam się. I dzisiaj, dosłownie przed chwilą, jestem świeżo po skończeniu i zaczęciu zresztą <laughs> Lalki ze świata zmarłych. Jest to bardzo fajna manga. Wydaje mi się, że to będzie jednotomówka, bo zakończenie jest niby trochę otwarte, ale też zamknięte, że jeśli autorowi się będzie chciało, autorowi czy autorce? Trudno powiedzieć, bo piszę pod pseudonimem, ale jeśli osobie autorskiej będzie się chciało napisać drugą część, to może, ale może też pozostawić to jako jednotomówkę. Czekajcie, ogarnę pieska, żeby nie szczekał. Ta manga opowiada o dwóch chłopcach, Torasuke i Ushimatsu. Musiałam sobie imiona oczywiście przeczytać, żeby nie pomylić się. To są malutkie demony, które zabierają duszę ze świata żywych do króla, jakiegoś tam króla? Tururu. Jakiegoś tam króla Enmy, coś takiego. Jest to generalnie, dużo jest tutaj właśnie mitologii japońskiej, więc jeśli ktoś się tym interesuje, mitologią japońską, to zdecydowanie polecam. W każdym razie oni je zabierają do tego króla, jakby łapią te dusze i zanoszą do osoby, która transportuje je do tego króla. I I tak, i to jest ich zadanie na świecie żywych. Generalnie ludzie ich nie widzą, nie słyszą, a oni nie mogą ich dotknąć, a oni nie mogą jeść, pić, chyba że mamy tutaj takiego fajnego człowieka, który im umożliwia niektóre rzeczy. Więc tak, bardzo polecam tą mangę generalnie, była bardzo fajna, dobra zabawa. I bardzo ładna kreska. I bardzo polubiłam Torasukę. Bardzo fajna jest to postać. I generalnie bardzo fajny tutaj końcówka, bardzo też mi się spodobała. Jak wyjdzie druga część, będę zadowolona, ale kiedy zakończy się to tak, jak się zakończyło tutaj, to też będzie to mnie satysfakcjonowało. Także to były wszystkie rzeczy, jakie przeczytałam przez te święta lub które zaczęłam. I mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, więc na dzisiaj to tyle i hej!